Co to jest za parafia? Bardzo historyczna, która od dawien dawna była, stanowiła centrum w ogóle Polonii. Szczególnym takim, powiedzmy, akcentem był czas postsolidarnościowy, kiedy bardzo dużo rodzin polskich przybyło tutaj. Ta sama droga, to znaczy droga ewangelizacyjna. To jest tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Historia mówi o czterdziestu rodzinach, które przybyły tutaj, wykupiły część gruntów na zamieszkanie. Przybyły tak naprawdę ze starego naszego trójkąta polonijnego, z kościoła świętego Stanisława Kostki. Tak to się rozpoczęło. Zaraz za nimi a, przybył tutaj ksiądz Wincenty Barzyński, zmartwychwstaniec, który na ówczesne czasy był przełożonym nie tylko naszego zgromadzenia, ale także polskich kapłanów, którzy przybywali tutaj z Europy i miał nad nimi opiekę. Mały kościółek został zbudowany dla tych czterdziestu rodzin, ale parafia bardzo szybko, dynamicznie się rozwijała, dlatego w niedługim czasie, już w tysiąc dziewięćset trzecim roku rozpoczęto budowę nowego ośrodka duszpasterskiego, który no już zaledwie po pięciu, sześciu latach <laughs> okazał się bardzo, bardzo mały. No i zaczęto w tysiąc dziewięćset dwunastym roku stawiać obecną świątynię, bardzo okazałą, która w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku została konsekrowana przez ówczesnego kardynała Mundeleina. Tą parafię tworzyli Polacy i Amerykanie, a powiedzmy dzisiaj to często są już kolejne pokolenie naszych emigrantów, którzy mają polskie nazwiska. Nie wszyscy mówią po polsku, ale przyznają się do swoich korzeni. Poprzez taką zdrową ambicję naszych rodaków wyjeżdżamy na przedmieścia, tam budujemy sobie piękne domy, tam posyłamy dzieci do, do szkół. Mimo to na weekendy, tak jak mówimy, w sobotę i niedzielę na polskie msze nasi parafianie przyjeżdżają, bo wiedzą, że święty Jacek jest ich wspólnotą, jest ich parafią. Nazwa patrona polskiego świętego Jacka, pierwszego dominikanina, który stał się taką wielką inspiracją tutaj dla tej wspólnoty, tych największych wartości, które wyznajemy my jako chrześcijanie katolicy. To zawsze jest kojarzony z takimi dwoma atrybutami, a mianowicie Najświętszym Sakramentem i miłością do Matki Najświętszej. A tutaj dla tej dzielnicy, która od patrona nazwana jest przez Polaków Jackowem, każdy wie, gdzie leży Jackowo, w dzielnicy Avondale. Ta dzielnica od samego początku, zanim Polacy przybyli tutaj, ona już miała taką nazwę, zatem jest to długa, długa historia tej dzielnicy, w której tutaj mieszkamy.